Cześć, cześć. Jak widzicie, dzisiaj na warsztacie trochę nietypowo. Trochę inne modele niż zawsze. Przydamy się na większą skalę przy okazji gdzieś tam grzebania w szafie, <laughs> dosłownie. Stwierdziłem, że nagram Wam filmik dotyczący dwóch dosyć ciekawych modeli. Dwie zupełnie inne filozofie modyfikacji na przestrzeni lat. Bardzo ciekawe egzemplarze moim skromnym zdaniem. Nie przedłużamy. Zapraszam Was oczywiście standardowo na Discorda, zapraszam Was do dołączenia do tego serwera, tak jak mówię, powtarzam to wielokrotnie, będę powtarzał cały czas. Jedno z fajniejszych community w tym momencie, jeżeli chodzi o modelarstwo ogólnie, chociaż skupione jest na Hot Wheelsach, ale uważam, że każdy znajdzie dla siebie coś przyjemnego. Nie przedłużamy, przechodzimy dalej. Słuchajcie, zaczniemy sobie od Mercedesa. Mercedes oczywiście z serii Hot Wheelsowej. W ogóle bałem się go otworzyć. Byłem cały czas pewny, że ten blister, który jest duży, że ta karta będzie tak jak w przypadku 1.64, że ona jest zaklejona. A okazuje się, że nie, że po prostu wyciągamy, mamy model do ekspozycji, możemy go umieścić w jakiejś gablocie, w jakiejś ekspozytorze, tego typu rzeczach. I bardzo fajny patent, wbrew pozorom. Przyjrzymy się temu modelowi. Przyjrzymy się, jak on tutaj został przez Hot Wheelsa potraktowany. Rote Sau, legenda, jeżeli chodzi o AMG, legenda, jeżeli chodzi o ogólnie o Mercedesa chyba i te serie wyścigowe. W ogóle Mercedes miał takie dziwne zboczenia wypuszczania modeli super luksusowych i robienia z nich wyścigówy. No to jest coś niespotykanego w innych markach tak naprawdę. No bo BMW nie robiło siódemy, nie robiło ósemki wyścigowej, zawsze budowało gdzieś tam oddzielne pojazdy. Chyba Audi jeszcze tylko miało takie zapędy w przypadku V8, o ile mi pamięć nie myli, gdzie faktycznie startowała w DTM. No i Opel Omega, ale Opel Omega był troszeczkę niżej plasowany, aniżeli oczywiście Mercedes SK, więc no to bliżej temu do BMK piątki. Natomiast Mercedes właśnie a to SEC, a to czerwona świnia. Tutaj mamy akurat tą przysłowiową czerwoną świnię, dosłownie tak było to nazywane. Mamy tutaj oczywiście rekolor w charakterystycznym dla Mercedesa srebrnym kolorze, srebrne strzały, tak Mercedesy były określane, te wyścigowe. To był taki kolor, że tak powiem, flagowy. Przyjrzyjmy się, słuchajcie, detalom tego modelu. Na pierwszy rzut oka rzuca się oczywiście elektrownia, rzucają się oczywiście halogeny z zaślepkami. Nie mam tutaj ultra dużego zoomu, natomiast słuchajcie, wygląda to Myślę, że całkiem ok. No wiadomo, ktoś powie, że to nie tak miało być, że historycznie <laughs> było inaczej. Uważam, że jest całkiem ok, jeżeli chodzi o te detale odlewane. Mamy tutaj zapinki, które są z tego co widzę pomalowane, są w jakimś tampo. Nie mamy gwiazdy. Gwiazdy nie były chyba z tego co pamiętam w czerwonych świniach. Mamy po prostu odlew plus znaczek. Tutaj najsłabszym elementem tego przodu jest grill wbrew pozorom. Tutaj można byłoby się pokusić o tampo gwiazdy. Kolejnym takim dosyć ciekawym zabiegiem jest odlanie wycieraczek razem tutaj z tym elementem, że tak powiem, podszybia wentylacyjnym. Nie wygląda to dobrze. Nie jestem fanem tego. Uważam, że można było to rozwiązać lepiej. Można było, nie wiem, dać to chociażby w kolor czarny. Chociaż wiem, że historycznie oczywiście było to chromowane, natomiast całe pióra rzucają się zbyt mocno w oczy. Mamy drobną skazę akurat w moim egzemplarzu tutaj, jeżeli chodzi o proces produkcyjny, bo widać, że jest to, słuchajcie, jakiś problem z odlewem, z tego co widzę. Mamy tutaj jakieś chyba takie przejście. Tak. Jak się przyjrzycie, mamy tutaj po prostu takie niedoszlifowanie i tutaj gdzieś tam ta farba nie doszła zbyt dobrze. Charakterystyczne dla AMG z tamtego okresu. Felgi Penta, sam wzór bardzo fajnie oddany, brak układu hamulcowego, nie mamy tutaj układu hamulcowego. Troszeczkę można byłoby popracować nad tym tutaj center capem, dodać troszeczkę tych detali. Byłoby już całkowicie idealnie. Kolejna skaza, tak się, słuchajcie, przyglądam i coraz gorzej mi to <laughs> leży. Nie mamy prawego lusterka, nie było to takie oczywiste dla młodszych oczywiście odbiorców. Standardem było lusterko od strony kierowcy zawsze, chociaż część samochodów nawet nie miała lusterek w ogóle i trzeba było je doposażać oddzielnie. Nie wiem, czy uda mi się złapać, ale słuchajcie, mamy charakterystyczną dla Mercedesa kierownicę z tamtego okresu, liczniki w formie takiej, że się tak wyrażę, kapliczki, również charakterystyczne dla Mercedesa z tego okresu i mamy piękne dekory drewniane. Ładnie to wygląda, słuchajcie, to wygląda naprawdę przyzwoicie i tutaj nie będę jakoś mocno się czepiał. Najsłabszym elementem wbrew pozorom są te fotele. One już tak dobrze nie wyglądają. Mamy klatkę. Klatka poprowadzona, nie wiem czy zgodnie historycznie, ale coś jest, coś się dzieje. Nie będę już się tutaj wybitnie czepiał. Musieli tutaj również zastosować takie przetłoczenia, że się tak wyrażę, techniczne dla pasa tylnego, dla błotników. Jest to zdetalizowane, jest to widoczne. Duży plus, nie zostało to pominięte, nie zostało to zrobione na gładko. Trochę słabiutko prezentuje się ten wydech, można byłoby to troszeczkę mocniej oddać, ale nie będę się wybitnie czepiał. Pamiętajmy, że były to jednak troszeczkę tańsze modele względem innych serii 1.43, o ile pamięć nie myli.
Wlew paliwa. On jest w ogóle maźnięty na chrom, z tego co widzę. Jeżeli chodzi o lampy, pomalowane segmenty całkiem ok. Nie jest to jakoś tragicznie, sam kształt troszeczkę jakieś takie mocniej zaokrąglone. Wydaje mi się, że było to bardziej kanciate, że te lampy były bardziej kanciate, ale być może jest to taki mój efekt pamięciowy. Z tyłu również spinki, tak samo jak z przodu odlane plus pomalowane tampo modelowe, bardzo ładne, ostre, bez jakichś tam większych problemów. Jakieś takie wżery na kaście, jak widzicie, pojedyncze się pojawiają. Jednak na czerwonym te detale się lepiej przebijają. Słuchajcie, mamy nawet tutaj oznaczenie, gdzie podpiąć linę do holowania, tak jak w przypadku takich rasowych wyścigówek. Jeśli chodzi o płytę, no super, naprawdę tutaj, no kurczę, no pamiętajmy, że jednak to jest Hot Wheels. I faktycznie, jeżeli chodzi o tą płytę, o zdetalizowanie tutaj spodu, mamy najważniejsze detale uwzględnione, czyli mamy element silnikowy, mamy element skrzyni biegów, wydech, element tylnego zawieszenia, nawet bak jakiś jest. Można by było owszem zrobić to lepiej, natomiast patrząc na to, jak nawet droższe marki 1.43 tą płytę gdzieś olewają, to uważam, że jest to bardzo przyjemny zabieg i faktycznie duży plus za to. Duży plus również za historyczny bieżnik na oponach. Nie mamy tutaj nowoczesnych kierunkowych Michelin, mamy tutaj historyczną oponę z przełomu lat 60., 70. Super. Jestem więcej niż zadowolony z tego zabiegu. Oczywiście lusterko lewe, odlane w chromie, pomalowane w chromie. Jest ok, no kurczę, no nie ma co. Dosyć dużo skaz widocznych, natomiast słuchajcie, pamiętajmy o tym, że jednak srebrny nie wybacza i tych skaz będzie po prostu na tym kolorze widocznych dużo, dużo, dużo więcej. Uważam, że jeżeli jesteście bardzo pedantyczni i koniecznie chcecie mieć tego Mercedesa w swojej kolekcji, to zastanówcie się nad zgodnym, powiedzmy historycznie, <laughs> malowaniem czerwonym, czyli tej klasycznej czerwonej świni. Będzie to Was mniej gryzło w oczy. Z tego co pamiętam, modele Hot Wheelsa z tej serii oscylowały, nie chcę Was okłamać, ale to było między chyba 70 a 90 zł? Jakoś tak. Czy uważam, że jest to kasa, której są warte te modele z tej serii, bo tam jeszcze były inne ciekawe samochody. Jeszcze było 911 GTRS, w przypadku tego wypustu oczywiście. Był Mustang, taki zmodyfikowany mocno, Corvetta Z06. Uważam, słuchajcie, że wtedy z tego wypustu Mercedes był najciekawszy i najfajniejszy pod względem detali.
Dzisiaj z perspektywy czasu, już jako człowieka, który troszeczkę więcej zaczął zbierać 1,43, uważam, że okolice 70-80 zł były do przełknięcia, bo był to kask, który nie występował tak naprawdę w żadnych seriach kioskowych, a co ciekawsze egzemplarze, no to były tam, oscylowały w okolicach 150 chyba złotych, tak, innych producentów. Uważam, że tak, że te mniej więcej 70-80 zł można było położyć, natomiast już 90-100 zł uważam, że już nie. To już się zbliżamy do takiej granicy, gdzie faktycznie można się zastanowić nad innym producentem, można się zastanowić nad troszeczkę ciekawszymi modelami. Jakościowo one jednak będą dużo, dużo lepsze. Zwróćcie uwagę, że tutaj jest dosyć sporo uproszczeń, nawet jeżeli porównacie sobie niektóre serie kioskowe. Mówię tutaj o De Agostini, mówię tutaj o Hachette, czyli tak naprawdę odlewy XO. No, XO, jak doskonale zauważył Trumir pod jednym z moich filmów, robiło również odlewy dla Hot Wheelsa i widać, że jest to takie dosyć duże uproszczenie. Wcale bym się nie dziwił, gdyby to XO właśnie robiło odlewy dla Hot Wheelsa również w tej serii. Lubicie Mercedesa? Lubicie czerwoną świnię? Lubicie klasyczne odlewy, a nie chcecie wydawać miliona monet? I byłaby to seria dla Was. Natomiast w tym momencie, patrząc jak niektórzy sprzedawcy próbują łoić i tam dochodzą ceny chyba do 200 zł, z tego co, nie chcę Was okłamać, a tak mi się coś kojarzy, to absolutnie nie. Za 100 kilka złotych macie już dużo ciekawsze alternatywy. Natomiast powiedzmy to, nie wiem, 70-90 złotych można śmiało się zaopatrzyć. Niewiele dokładacie do niektórych premiumek i macie naprawdę dużo większą skalę, dużo lepiej zdetalizowaną. Przechodzimy do RWB. I słuchajcie, RWB. Model, który darzę potężnym sentymentem, mówię o konkretnie tym egzemplarzu. Jest to chyba pierwsza taka poważniejsza moja przygoda z 1.43. Jest to pierwszy model RWB w tej skali, chyba do tej pory jedyny z tego co pamiętam w moich zbiorach. Jakoś, nie wiem, przeszła mi faza <laughs> na RWB, raczej gdzieś tam już te zgodne historycznie modele mnie bardziej rajcują. Natomiast model o tyle ciekawy, że jest ze stajni Schuco, czyli no, powinno być to na naprawdę dosyć wysokim poziomie. Natomiast tak zacząłem się przyglądać mocniej temu modelowi, no to jak to mawiał klasyk,
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
pozwólcie, że się nimi z wami podzielę.
Pierwsza kwestia, słuchajcie. Jak spojrzycie na odlew tego elementu przy reflektorze, on jest niedoszlifowany. Jak na limitkę 500 sztuk, no wygląda to słabo. Można było to zrobić dużo, dużo, dużo lepiej. Druga kwestia dosyć istotna. Jakość tampo krat wlotów tutaj no jest dosyć słaba. Uważam, że można byłoby to w tej kasie i w tej klasie zrobić też lepiej. Druga kwestia to są nity poszerzeń. Według mojej wiedzy powinny być albo czarne, albo srebrne. No tutaj taki detal już jednak powinien być uwydatniony, bo stanowi on znaczący element, że się tak wyrażę, danej bazy. Tutaj, jak spojrzycie, jeżeli chodzi o te panele poszerzeń, to jednak te uszczelnienia czarne są widoczne. No tutaj skupili się na tym, że mamy tutaj czarną uszczelkę na przednim zderzaku. Można było się pokusić, żeby dorzucić te uszczelki również tutaj po liniach zarówno tylnego zderzaka, jak i poszerzeń. Powiecie, czepiasz się. No czepiam się, no bo ten model jest w tym momencie dosyć drogi, więc uważam, że no już płacąc taką kasę klient może czegoś oczekiwać. Uważam również, że tutaj okna mają zbyt grubą tą uszczelkę, że się tak wyrażę, zbyt grubą tą czarną linię, ten matrix. Jeśli chodzi o tył, no powiedzmy, że jest on względnie ok. Sama jakość spoilera moim zdaniem również jest tutaj dosyć, że się tak wyrażę, nie przystoi, o, może temu producentowi, bo jednak Schuco kojarzyło mi się z taką już wyższą ligą. I tak naprawdę z takich większych, większych, większych problemów jakościowych, no to, co przedstawiłem. Reszta, a przepraszam, i jeszcze oczywiście tampo przednie Porsche rozpikselowane tak, że ledwo w ogóle jesteśmy w stanie odczytać. No przy tej wielkości modelu, no jest to niewybaczalne, uważam, że tutaj trzeba by było to lepiej dopracować. Duży plus, słuchajcie, za oddanie ducha, że się tak wyrażę, czyli nieolanie najważniejszego elementu tego modelu, czyli felki układu hamulcowego. Tutaj jest to faktycznie zrobione na najwyższym poziomie. Mamy również tampo na oponach Idlersa. Z jednej strony trochę krzywe, z drugiej strony trochę proste, ale to akurat nadaje takiego sznytu RWB.
Mamy ucho holownicze, jak widzicie, w centralnym elemencie. No drażni mnie strasznie, kurczę, te tampo krat. Można było to naprawdę zrobić lepiej. Kurde, aż szkoda. Wloty typowe dla 964. Taki bardzo popularny zabieg. On się wywodzi jeszcze z RS-ek. Kierunek duży, pomarańczowy, przyjemnie zdetalizowany, bo mamy tutaj nawet takie te kratki takie typowe dla kierunkowskazów. To jest akurat mocny, mocny element. Mamy przyjemnie zdetalizowany wydech, pomalowany w środku na czarno, maźnięty. Widać gdzieś tam te elementy układu wydechowego wychodzące spod spodu. Jak najbardziej ok, jak najbardziej wybaczalne. Mamy tutaj z tyłu nacięcia, przetłoczenia, jak widzicie w zderzaku. Pomalowany dodatkowo na czarno, żeby je uwydatnić. Fajny zabieg. Nie razi aż tak mocno. Bardzo przyzwoicie. Jeśli chodzi o kratownicę silnika, zdetalizowana, jak widzicie, mamy tutaj maźnięcie. Przechodzimy do wnętrza. Tylna kanapa bez rollbara. Nie pamiętam, czy w tym modelu był w ogóle rollbar, ale no, można byłoby się pokusić <laughs> jako już takie kropka na D tego charakteru, powiedzmy, sportowego. Mamy kierownicę z nabą, z tego co widzę. Dobrze. A tak słuchajcie, próbuję namierzyć. Wydaje mi się, że jest tutaj naba nawet. Nie chcę was okłamać, ale tak to wygląda. Tak by tutaj była naba jeszcze dodatkowo, co też się dosyć rzadko zdarza. Kierownica sportowa plus naba. Chyba jest. Zegary oczywiście, deska typowa dla 911. No tutaj zepsuć się tego nie da chyba. Chyba się zepsuć tego nie da. Trochę minus, że jest ona płasko. Można było tam zrobić odlew już z tymi, że się tak wyrażę, tunelami, osadzić bardziej te zegary. Ale nie będę już się mocno czepiał. Fotele takie charakterystyczne dla tego stylu. Widać, że to kubeł czarny, więc mocno tutaj nie zobaczymy detali. Klamki widoczne, odlane, lusterka charakterystyczne dla 964 już z tego okresu. Taki turbo look. Wygląda to ok.
Słuchajcie, jak oceniam ten model, tak chłodnym okiem, chłodną głową, patrząc przez pryzmat samego kastu, samej jakości odlewu, bez malowania, uważam, że jest to naprawdę przyzwoity model, przyzwoita propozycja. Natomiast kilka elementów wykończenia, czyli szlifu tych elementów wokół reflektorów, tampo, znaczka, <laughs> dla mnie w ogóle nieporozumienie, brak wykończenia takiej kropki nad i wokół tych elementów poszerzających, tych poszerzeń. Uważam, że rzutują na taką ocenę dosyć niską jak na ten model, jak się spodziewacie, moją, bo nie wiem, 7,5, 8 to jest maks. Uważam, że w cenie, nie wiem, tam widziałem, niektórzy krzyczą za niego 60 euro, niektórzy krzyczą za niego 250 zł, 280, 350. Uważam, że absolutnie tego górnego limitu bym się nie zbliżał i maksymalnie co można było za to położyć to okolice 200 zł. Myślę, że to jest takie maksimum, 180-200 zł i faktycznie wtedy nie pożałujecie. Natomiast no już drugie tyle praktycznie, czyli gdzieś tam okolice 350 zł, absolutnie nie, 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 nie. I można trafić dużo ciekawsze modele, nawet jeżeli chodzi o RWB. Sprawy nie ratuje wbrew pozorom ta sytuacja z limitką, bo mówię, jest to opisane, że jest to 500 sztuk, natomiast widzę, że jeszcze są dostępne normalnie w sklepach, więc chyba ktoś coś oszukuje. Ciężko to zweryfikować. Który jest zwycięzcą? Szczerze? Dla mnie żaden, bo tutaj <laughs> pod względem jakości oczywiście Schuco jest to półka wyżej, natomiast te drobne elementy rzutują, że ten samochód oceniłbym troszeczkę niżej niż początkowo, tak jak wspomniałem przed sekundą. Jeżeli chodzi o Mercedesa, uważam, że jak na Hot Wheelsa jest super, ale jednak jakościowo trochę brakuje do Schuco. To są dwie zupełnie inne filozofie, tak jak mówiłem, dwóch zupełnie innych odbiorców, więc tutaj jednoznacznego zwycięzcy nie będę określał, no bo to tak jakby porównywać Mercedesa A-klasy do Mercedesa S-klasy, czy BMK 1 do BMK 7, no to są trochę inni odbiorcy, inna grupa docelowa. Uważam, że natomiast jeden i drugi model ma mocne strony, jeden i drugi model ma ciekawe patenty i jeden i drugi model znajdzie wśród Was oglądających, myślę, też swoich potencjalnych odbiorców. Polujcie, patrzcie, weryfikujcie sobie. Myślę, że tutaj Wielu z Was też może ochłodzi głowę, jeżeli chodzi zwłaszcza o Mercedesa. Jeżeli chodzi o Schuco, no to jest to taki temat trochę niszowy, bym powiedział, i raczej gdzieś tam odbiorcy się w ostatnim czasie skupiają na seriach, że tak wyrażę, bliżej historycznych, bliżej serii. W tym odcinku to wszystko. Zachęcam Was oczywiście standardowo do zapoznania się z innymi materiałami. Zachęcam Was standardowo do lajkowania, udostępniania, subskrybowania. Będzie mi bardzo miło. Jeszcze raz oczywiście zapraszam Was na Discord. Link w opisie. Tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.